Tak, tak. I założę pióra. Mogę kukać. Ku, ku, ku. Mogę chociaż zatrzymać kurtkę?
Na przerwę już czas, bo dość długo trwa ten mecz.
Wstań i razem z Elmo porozciągaj teraz się.
Więc podnieś się i rozciągnij ciało swe. I udaj, że uderzasz piłkę tam, gdzie chcesz. I fala zrób.
I raz, i trzy,
I dwa,
cztery też. Wstań i z nami porozciągaj się.
I pięć, i siedem
i sześć,
się wie. Wstań i z nami porozciągaj
się.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Jakub Osiński. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Wystąpili Bert Mieczysław Morański, Ernie Janusz Wituch, Elmo Tomasz Bednarek, Grover Janusz Zadyba, Liczy Hrabia Jarosław Domin, Pysia Beata Wyrąbkiewicz. W pozostałych rolach Agnieszka Bonikowska, Waldemar Barwiński, Artur Pontek, Sławomir Pacek, Tomasz Borkowski, Robert Tondera, Wojciech Paszkowski, Tomasz Steciuk. Piosenki zaśpiewali Tomasz Steciuk, Wojciech Paszkowski, Monika Wierzbicka, Zuzanna Galia i Olga Zaremba.
Wstań i z nami porozciągaj się.
I pięć, i siedem
i sześć, się wie. Wstań i z nami porozciągaj
się.
To porozciągaj się.
Dalej!
Wstań i z nami porozciągaj się.